Cześć, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie jogurt Pilos o smaku malinowym, a mianowicie jest to właśnie ten jogurt, który sobie tutaj widzicie na tym ekranie. Ja już ten jogurt sobie nieco wcześniej otworzyłem, jak sami zresztą widzicie, aby móc tutaj też co nieco powiedzieć właśnie na temat tego konkretnego jogurtu. Generalnie jest to smak malinowy z kawałkami owoców. Jeżeli chodzi o opakowanie, no to tutaj jak sami widzicie sto pięćdziesiąt gramów takie opakowanie ma. No i ten jogurt kupicie w sklepach za kilka złotych, tak naprawdę nie jest to jakoś specjalnie drogi jogurt, a zatem spokojnie można go sobie kupić, zarówno przez internet można zamówić, jak i po prostu gdzieś tam w sklepie stacjonarnym. Jeżeli chodzi o składniki, no to jak sami tutaj widzicie mamy mleko, maliny, cukier, białka mleka, skrobię kukurydzianą, naturalny aromat, substancje zagęszczające, kultury bakterii jogurtowych i koncentrat z marchwi też jest, jak i również pektyna, a zatem trochę tych składników tutaj znajdziemy. Na opakowaniu znajdziemy również informacje na temat producenta. Jest też informacja, że oczywiście opakowanie ma sto pięćdziesiąt gram. Znajdziemy kod kreskowy. No i to, co nas powinno też chyba najbardziej interesować, czyli wartość odżywcza tego produktu. Na sto gram mamy tutaj siedemdziesiąt dziewięć kalorii, tłuszczu jest dwa przecinek pięć grama. Dalej mamy węglowodany aż jedenaście gram, dość sporo tych węglowodanów, jeżeli chodzi właśnie o ten jogurt. Dalej mamy również białko trzy przecinek jeden grama i sól zero przecinek zero dziewięć grama. Tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o sprawy związane z opakowaniem. Jeżeli chodzi natomiast o to, jak to wszystko wygląda w środku, no to wezmę sobie jeszcze łyżeczkę, no i sprawdzimy, jak to wszystko smakuje. A zatem otwieram sobie tutaj ten jogurcik, no i sobie wezmę nieco na łyżeczkę, pokażę też Wam jak z bliska, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Generalnie tutaj widać te kawałki owoców rzeczywiście w tym jogurcie. Widać tutaj troszkę tych, że tak powiem, kawałeczków malin. A zatem próbujemy. No i naprawdę bardzo dobry, porządny smak malin tutaj się wyczuwa. Oczywiście troszkę wyczuwa się tego cukru, natomiast smaku naprawdę ten jogurt jest bardzo dobry. Powiem szczerze, że wystawię tutaj dziewięć na dziesięć, jeżeli chodzi właśnie o smak tego produktu. Mi jak najbardziej przypadł on do gustu. Od czasu do czasu sobie tego typu jogurt jem na śniadanie, czy też po prostu na kolację. Jeżeli wy, wy również lubicie jeść jakieś jogurty sobie, czy po prostu gdzieś tam przed, pomiędzy głównymi posiłkami, no to jak najbardziej polecam Tutaj w takim przypadku jogurt malinowy od Pilos z kawałkami owoców. Jestem ciekaw też Waszej opinii w tym temacie, dlatego koniecznie dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat tego konkretnego jogurtu. A tymczasem to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia polubienia pod filmem. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.